W tym filmie podzielę się z Wami 9 błędami, które ludzie popełniają podczas sprzedaży na Amazon. Niektóre z tych błędów mogą dosłownie zadecydować o sukcesie lub porażce Twojej kariery jako sprzedawcy na tej platformie. Mogą stanowić różnicę między osiąganiem zysków a stratami na platformie. Zwłaszcza jeśli korzystasz z Amazona FBA. Więc zacznijmy i przeanalizujmy te 9 błędów, których należy unikać. Błąd pierwszy to wydawanie zbyt wielu pieniędzy na kursy o sprzedaży na Amazon. Jednym z najczęstszych błędów, jakie widzę, jest marnowanie dużych kwot na kursy uczące sprzedaży na Amazon. I od razu tutaj zaznaczę, tak, sprzedaję kurs, ale jest też ten kanał na YouTubie, gdzie dzielę się wiedzą, jaką posiadam. Nie twierdzę, że nie warto kupować żadnych kursów. Nasz na przykład jest bardzo dobry, ale niestety wiele z nich to oszustwa lub zwykłe wyciąganie pieniędzy. Przykładowo, jeśli masz budżet 10 tysięcy na start swojej działalności na Amazon, to przemyśl, ile z tego rzeczywiście chcesz przeznaczyć na edukację, bo wydanie połowy tej kwoty mija się z celem. Ja sam wydałem na kurs prawie 20 tysięcy złotych, ale to dlatego, że miałem kolejne 30 tysięcy na towar. Gdybym miał 20 tysięcy ogółem, to na kurs wydałbym 2-3 tysiące, ale zrobiłbym porządny research, aby wiedzieć, że kupuję odpowiedni kurs. Musisz znaleźć tutaj równowagę. Jeśli chcesz kupić kurs, to w porządku, ale upewnij się, że masz jeszcze pieniądze na zakup towaru i rozpoczęcie swojego biznesu. Pamiętaj, że zarządzanie kapitałem i rozumienie przepływu gotówki to w biznesie bardzo ważna rzecz. Błąd drugi to nieprzestrzeganie regulaminu Amazona. Wielu sprzedawców próbuje oszukać system, na przykład poprzez fałszowanie opinii czy kupowanie recenzji swoich produktów. Jednak pamiętaj, że Amazon to firma warta miliardy dolarów i doskonale wie, kiedy ktoś próbuje złamać ich zasady. Jeśli zostaniesz na tym przyłapany, Twoje konto może zostać bezpowrotnie zawieszone lub stracisz sporo pieniędzy, bo wszystko, co próbowałeś uzyskać i kupić, zostanie zwyczajnie usunięte. Nikt nie lubi czytać regulaminu, ale polecam zapoznać się z nim w całości, bo na przykład nie wolno oferować klientom nagród za pozytywne recenzje, ani sugerować, że jeśli nie podoba im się produkt, to nie powinni go oceniać. Amazon ma surowe zasady dotyczące takich działań, także przestrzegaj ich. Błąd trzeci to sprzedaż produktów o zbyt niskiej cenie. Sprzedawanie produktów za mniej niż 10-15 dolarów czy euro zwykle nie jest opłacalne. Jeśli próbujesz sprzedać jakąś zabawkę za 5 euro, to Twój zysk będzie minimalny, a duży wolumen sprzedaży nie zawsze nadrobi te straty. Konkurencja jest ogromna, a chińscy producenci oferują swoje produkty po ekstremalnie niskich cenach. Także istnieje prosta zasada. Koszt zakupu produktu powinien stanowić maksymalnie 1/3 jego ceny sprzedaży. Jeśli chcesz sprzedawać produkt za 30 dolarów czy euro, to powinieneś móc kupić go za maksymalnie 10 dolarów czy też euro. Błąd czwarty to nieumiejętne używanie narzędzi do analizy rynku.
Profesjonalne narzędzia do analizy rynku, takie jak Helium 10, mogą znacząco zwiększyć Twoje szanse na sukces w tej branży. Helium 10 pozwala szpiegować konkurencję, sprawdzić, ile sprzedają, za ile sprzedają, jakie mają przez to koszty na przykład, ale to wszystko trzeba umieć przeanalizować. Często ludzie widzą tylko duże liczby i potencjał zarobkowy i przez to wchodzą z produktami, które już na starcie były skazane na porażkę. W kursie na przykład uczymy, jak robić analizę produktów tak, aby zminimalizować błędy naszych kursantów na wejście z produktami. Błąd piąty i szósty. Nieprawidłowa analiza sezonowości produktów. Niektóre produkty sprzedają się świetnie tylko w określonym czasie, na przykład kamienie do whisky na Dzień Ojca czy dekoracje halloweenowe w październiku. Wiele osób popełnia błąd, patrząc na sprzedaż w szczytowym okresie i nie zdając sobie sprawy, że poza sezonem popyt na te produkty spada niemal do zera. I patrząc na te przekłamane dane, podejmują decyzję o wejście w daną niszę, gdy obroty przez resztę roku są po prostu słabe. Unikaj produktów sezonowych jako początkujący sprzedawca. Możesz utknąć z zapasami, które będą zalegać w magazynie przez większość roku i tym samym będziesz miał zamrożony kapitał, a biznes, który miał być piękny, okaże się tylko bólem głowy. Błąd siódmy. Złe zarządzanie płynnością finansową. Wielu sprzedawców wpada w taką pułapkę zamrażania całego swojego kapitału w zapasach. Na przykład ktoś kupuje towar za 50 tysięcy złotych, ale potem nie ma pieniędzy na pokrycie innych kosztów, jak reklamy czy opłaty magazynowe, a może nawet szybsze złożenie drugiego zamówienia, gdy towar zaczyna dobrze się sprzedawać. Dobrze zarządzaj swoją gotówką. Lepiej sprzedać mniejszą partię i sprawdzić popyt, niż zainwestować wszystko i utknąć z niesprzedanym towarem lub pozbawić się płynności finansowej potrzebnej na rozwój Twojego biznesu. Błąd ósmy. Nieużywanie reklam PPC albo nieumiejętne używanie reklam PPC. Reklamy PPC na Amazon mogą pomóc Ci zwiększyć sprzedaż, ale trzeba je stosować z rozwagą. Nie używaj ich od razu, nie wiedząc, co robisz. Właśnie w tym momencie może Ci się przydać wiedza z kursu czy innych materiałów, bo zbyt wiele osób przepala duże pieniądze na reklamach tylko dlatego, że nie do końca wiedzą, co robią. Prowadzisz tutaj prawdziwy biznes za prawdziwe pieniądze, także nie podchodź nieodpowiedzialnie do marketingu na zasadzie jakoś to będzie. Błąd dziewiąty. Syndrom lśniącego przedmiotu, czyli brak cierpliwości. Największy błąd, jaki widzę, to brak konsekwencji i szybkie poddawanie się. Większość osób rezygnuje po kilku miesiącach, bo nie widzi oczekiwanych rezultatów. Tymczasem sukces sprzedaży na Amazon i każdej innej platformie wymaga czasu i nauki na własnych błędach. Jeśli masz zamiar coś robić, poświęć się temu w 100% i nie skacz z pomysłu na pomysł. Skup się na sprzedaży na Amazon, a jeśli popełnisz błędy, ucz się na nich i ulepszaj swoją strategię, zamiast wszystko od razu rzucać i łapać się za kolejny pomysł na inny biznes, bo gwarantuję Ci, że ten schemat się powtórzy.
Także w tym filmie to na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie błędy Wy dorzucilibyście do tej listy, bo na pewno jest jeszcze kilka, których nie wymieniłem. I jak zwykle pamiętajcie proszę o tym, jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba, bo dzięki temu ten kanał będzie się rozwijał. Także widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!